Tomaszu i Sawyer, jesteście bogaci! Jesteśmy i postanowiliśmy przekazać skarb naszemu kochanemu miastu. Może w końcu wybudują nam tu kolej. Niech żyje Tomasz Sawyer! Niech żyje!
To są wybrane sceny z Tomka Sawyera. Nazwaliśmy to Niesamowite przygody Tomasza. Rzeczywiście jest to przedstawienie grupy teatralnej Duża Scena działającej przy Moksirze.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
Bardzo fajna książka, polecam wszystkim. I przedstawienie też bardzo fajne. Są tam przygody, tak jak sam tytuł mówi, tutaj przedstawienia, niesamowite przygody Tomka. I jest też o przyjaźni na pewno. No i jest tam trochę tajemnic, takie morderstwo tam jest.
Tomek Sawyer przed nami stoi.
Tak.
Jak się czujesz w męskiej roli?
Nie przeszkadza mi to, czuję się bardzo dobrze i jak był casting, to chciałam tą rolę i uczyłam się tekstu, żeby dostać tą rolę.
Postać ciotki Tomka Sawyera to ty.
Tak, to ja.
Jak się odnalazłeś? To dorosła postać, jedna z nielicznych tutaj.
Dorosła, ale rola była w sumie dosyć łatwa do nauczenia. Raczej takie przyjemne teksty, takie, które są jak taka codzienna rozmowa, więc no łatwo było mi się nauczyć.
Grasz tu dość trudną rolę.
No, można tak powiedzieć. Jednak to jest moim zdaniem jedna taka postać, na której się opiera cała historia.
Czyli?
Czyli Muff Potter. Jest on pokazany raczej jako czarny charakter, ale jednak końcowo wychodzi na to, że jest naprawdę bardzo sympatycznym chłopakiem, że tak to nazwę.
Lepiej schodź mu z drogi. Joe! Lepiej schodź mu z drogi. Jako słynny Robin Hood nie boję się niczego!
To przedstawienie daje możliwość zaprezentowania się dzieciom, które od kilku lat już chodzą na zajęcia, ale także tym, które w tym roku dopiero rozpoczęły swoją przygodę z teatrem.
Ja zawsze staram się, żeby i ta najmłodsza grupa, i ta grupa osób, które przyszły w tym roku do nas, dołączyły do sekcji, także występowała. Zależy mi na tym, żeby wychodziły na scenę jak najczęściej, żeby miały jak najczęściej kontakt z widownią, bo uważam, że wtedy następuje największy rozwój wśród tej młodzieży.
Jak się dzisiaj czuliście na scenie?
Z początku właśnie zawsze przed wyjściem na scenę jest taki stres pomieszany z ekscytacją. Jednak gdy już się wyjdzie, zacznie mówić, to to wszystko znika, zapomina się o innym świecie, o świecie realnym. Zaczyna się wchodzić w swoją postać i po prostu zapomina się o wszystkim. To jest takie odcięcie od rzeczywistości dla mnie.
Wcześniej czytałaś książkę, czy to przedstawienie jak gdyby było takim pierwszym spotkaniem?
Raczej przedstawienie było pierwszym spotkaniem. Nie spotkałam się wcześniej właśnie z książką i cały scenariusz przybliżył mi historię całej postaci.
Miałam trochę korekturę szkolną i nie ukrywam, dostałam trójkę.
Teraz przeczytałaś, nadrobiłaś zaległości?
Przeczytałam tylko scenariusz i w sumie teraz bardziej mi się podoba cała ta fabuła niż wtedy.
Wybrane sceny z Tomka Sawyera i tak myślę, patrząc teraz z perspektywy na tą książkę i na te sceny, okazuje się, że nie jest to taka całkiem lekka sztuka.
Nie, nie jest to lekka sztuka, ale z pełną premedytacją chciałem, żeby przeniosły się w ten świat, zwłaszcza teraz, kiedy ta młodzież spędza czas wiadomo jak, głównie przy telefonie albo przy komputerze, ewentualnie telewizja, książka niestety rzadziej. Ja chciałem, żeby wróciły do dobrej literatury i do tych zabaw, które powstawały wtedy, kiedy właśnie nie było tych komputerów ani telefonów.
To jest też fajna książka, bo ona przypomina jakby dorosłym te czasy, kiedy oni byli dziećmi. I takie mamy tutaj vintage stroje, też przypominające czasy dziecięce.
Jak wy się czujecie właśnie w tym, jak się przenieśliście w przeszłość? Łatwo się było wczuć?
Nie no, mi łatwo, ale nie wiem jak innym.
Myślisz, że sztuka przygody Tomka Sawyera mogą być atrakcyjne dla takich osób jak ty, dla nastolatków?
Myślę, że tak, mogą być, bo to jest bardziej dla wszystkich sztuka, nie tylko dla małych, ale też dla dużych.